Do zobaczenia.
Pogodę w Polsce kształtuje dziś układ baryczny wysokiego ciśnienia, a centrum tego wyżu znajduje się nad północnymi Włochami. Napływa iberyjskie ciepłe powietrze, które przynosi wyraźny wzrost temperatury, zwłaszcza w zachodnich regionach kraju, gdzie termometry pokażą dziś 28-29 stopni, a najniższa wartość temperatury do 20-21 stopni prognozowana jest dla Podlasia i Lubelszczyzny. Za sprawą wyżu na przeważającym obszarze kraju będzie pogodnie i słonecznie. Przelotne opady deszczu występować będą na Lubelszczyźnie. Padać będzie jednak słabo i przelotnie, a między opadami pojawią się przejaśnienia. Temperatura maksymalna w regionie wyniesie 21 i 22 stopnie. Ciśnienie atmosferyczne osiągnie 1024 hektopaskale i będzie się delikatnie wahać. Warunki biometeorologiczne będą neutralne. Najbliższe dni przyniosą powrót gorącej i upalnej pogody. We wtorek na Lubelszczyźnie temperatura dojdzie do 28 stopni. Środa i czwartek zapowiadają się z podobnymi, wysokimi wartościami temperatury. Podczas weekendu będzie jeszcze goręcej. Temperatura w regionie przekroczy 30 stopni.